Cześć, z tej strony Antek Mocyjusz, kanał Gramy w Piłkę. Moim gościem jest ValērijsŠabala, piłkarz Chojniczanki Chojnice. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na lekcji W F u był pan wybierany przez kolegów do drużyny jako pierwszy, czy może pod koniec?
O, jeden z pierwszych.
Czy piłka nożna jest najpopularniejszą dyscypliną na Łotwie? Czy może jest koszykówka albo dyscypliny zimowe?
No nie, piłka nożna to chyba jak trzeci sport, bo pierwsza jest koszykówka i ten hokej też jest bardzo wysoko.
A kto jest takim najlepszym piłkarzem na Łotwie, tak ogólnie?
A ogólnie, no tych ze wszystkich czasów jakby brać, mamy taki Marian Pahars. On był też prowadził reprezentację, grał w Southamptonie, w sumie jest tam taką no, legendą w tym Southamptonie. No, no oczywiście, że Rudnievs do z Łotwy z ostatnich czasów to taki największy piłkarz z Łotwy z tych ostatnich tam dziesięciu piętnastu lat, bo mieliśmy jeszcze e, Marisa Wirpakowskiego, on też tam pograł sobie w Dynamo Kijowie, w Hiszpanii. No ale z ostatnich czasów to na pewno Rudnievs.
A lubił pan uprawiać inne sporty oprócz piłki?
No tak, zawsze to, oczywiście, że zawsze chodziliśmy, grali w tą samą koszykówkę, bo to jest, wszędzie mamy te place do tych koszykówki. No tak jakby jeden sport wybrać, to to była koszykówka na pewno.
Kto był pana idolem i jaką miał pan pierwszą koszulkę?
Kto jest idolem?
No, kto jest, był.
A, no to Didier Drogba. Bardzo się mi podobał się zawsze jak grał i to bardzo lubiłem go grania jako napastnika i to jako, jako kapitan był też i tak ciągnął drużynę za sobą, to wolałbym nazywać to Didier Drogba.
Jakim drużynom pan kibicował w dzieciństwie?
A, Arsenal.
Eee, a pamięta pan swój pierwszy trening w, Dagła- w Daugavie? Ile miał pan wtedy lat?
Bo pierwszy swój mecz zagrałem w piętnaście lat. Tam już było bli- Nie, bo właśnie jak skończyłem piętnaście lat i tam chyba za trzy cztery dni po urodzinach zagrałem swój pierwszy mecz.
Mm. Od początku, od początku był pan jako napastnik?
Tak, tak, przez całe swoje życie grałem jako napastnik.
A jak odnajdywał się pan w szatni z dużo starszymi kolegami?
A to chodzi o Daugavę wtedy, jak miałem piętnaście lat.
Mhm, mhm, tak.
No wiadomo, że było nerwowo wszystko, bo miałem tylko piętnaście lat, a wchodziłem w sumie już do takiej seniorskiej, profesjonalnej piłki. No to oczywiście, że było nerwowo.
Jak pan odczuwał przejście z juniora do seniora pod względem sportowym? Ciężko było się odnaleźć na boisku?
Oczywiście ciężko, bo wchodziłem wtedy. E, wiadomo, że wtedy Daugawa nie było tak, aż taka mocna drużyna w lidze i byli te drużyny z górnej części tabeli, bo tam były bardzo dobrzy piłkarze i tak jak masz na tyle młody i wchodzisz do seniorskiej pił- piłki, to jest dużo, no bardzo, bardzo ciężko wchodzić do takiego grania.
A w tym u pana pierwszym meczu to był stres przed wejś- przed wejściem na boisko? Kiedy dowiedział się pan, pan, że zagra w tym meczu?
E, no w sumie po prostu byłem powołany na ten mecz. Zacząłem go z ławki i no tak nie wiedziałem, czy wyjdę, czy nie. Ale w sumie wszedłem wtedy na to, co pamiętam, to w przerwie już wszedłem na czterdzieści pięć minut.
Później przeniósł się pan do OlimpsRyga. Czy to ze względu na to, że Daugava spadła ligę niżej i chciał pan zostać w tej najwy- najwyższej lidze?
No tak, tam w sumie wtedy w ogóle ten klub tak w sumie posypał się, nie zostało takiego klubu. No i dostałem propozycję tego Olimpsa. W tych czasach ten Olimps to był jakby druga drużyna z Skonto Rygi to była, bo tam większość grała także byli wypożyczenie za Skonto Rygi, taki był, taki więcej młody taki zespół był. No i oczywiście, że chciałem zostać w najwyższej ligi i dlatego podjąłem decyzję, że pójdę tam.
A jak dobrze sprawdziłem, to pierwszą bramkę strzelił pan przeciwko właśnie Skonto Rydze. Yy, To był, i, to był, i to był rekord, bo wtedy był pan najmłodszym strzel- strzelcem w lidze. Był pan szczęśliwy z tego rekordu, czy może, że się udało pokonać bramkarza Skonto?
Nie no, wiadomo, że ja miałem tylko tam piętnaście lat, kilka tam dni i strzeliłem swoją pierwszą bramkę i jeszcze to przeciwko Skonto Rydze od razu, bo wtedy to był największy klub na Łotwie i to oczywiście, że dało dużo radości dla mnie, że strzeliłem pierwszą bramkę jeszcze przeciwko Skonto Rygi.
A bardzo pan czekał na tą bramkę? I jak ona wyglądała? Pamięta pan?
A w sumie niedługo, bo to chyba była trzecia czy czwarta kolejka w tym sezonie. No i było tak, że w środku popełnili błąd, pomocnik chyba źle wybił piłkę i właśnie wyszedłem sam na sam między dwóch obrońców i no po prostu strzeliłem nad bramkarzem, bramkarz rzucił się na ziemię, strzeliłem nad nim.
E, później grał pan właśnie w Skonto Rydze. E, czy jest to na, najlepszy klub na Łotwie? Bardzo był pan ucieszony z tej oferty?
Tak, oczywiście, że zagrałem super pier- pierwszy sezon w Olimpie, strzeliłem tam chyba z sześć siedem goli. No i od razu dostałem e, propozycję, w sumie kontrakt od Skonto Rygi. No wiadomo, że w tych czasach to był największy klub i każdy w sumie młody chłopak marzył zagrać tam, bo to było duże, duże takie e, do, do rozwoju, że tam możesz rozwijać się, tam grać, grać o najwyższe cele, grać w europejskich pucharach. No to wiadomo, że byłem bardzo zadowolony i że przyjąłem tą okazję zagrać w Skonto Rydze.
Widziałem, że w pierwszym sezonie mało pan strzelił goli i mało też grał. Z czego to wynikało? Potrzebował pan czasu, żeby się wkomponować w drużynę? Silna konkurencja, czy może jakiś uraz?
Nie, no to w sumie po prostu, jak mówiłem, to jeden z największych klubów zawsze walczył o pierwsze miejsce i wiadomo, że tam poziom piłkar, piłkarzy już był dużo większy niż na samym Olimpie czy gdzie. Ja, ja miałem tylko szesnaście lat, jak wchodziłem, oczywiście, że była bardzo duża rywalizacja. No i to po prostu, no po prostu tak się było, że byli zawodnicy lepsi ode mnie, dlatego mniej grałem i właśnie chyba w tym sezonie tylko dwie bramki strzeliłem. I to był potrzebny czas, żeby po prostu przyzwyczaić do tego poziomu i do tego wszystkiego, do tych wymagań od trenerów, od kolegów i tak dalej. No bo było tak e, bardzo ciężko, bo duży poziom był w tej drużynie, ja miałem tylko szesnaście lat.
Pana trenerem był wtedy Marians Pahars. Czy było widać po nim, że był dobrym piłkarzem i potrafił przekazać swoją wiedzę piłkarzom?
No wiadomo, i właśnie on się był bardzo dobrym napastnikiem, strzelił dużo bramek w Anglii i tak dalej. I to w sumie dużo, dużo mi dało to współpraca z trenerem Paharsem, bo on też widział we mnie duży potencjał i bardzo często zostawaliśmy po treningach, nawet jak mieliśmy dzień wolny, on mnie dzwonił, mówił, przyjeżdżaj tutaj na bazę, robimy jakiś trening piłkarski, tam strzelecki, coś takiego. No i to wiadomo, że było widać, że to jest bardzo dobry piłkarz był. Jak on myśli, jak on to opanuje piłką, to wszystko wiadomo, że było widać.
Grał pan, raze, grał pan razem w Skonto, ze Skonto w pucharach europejskich przeciwko Wiśle Kraków. Jak pan wspomina te mecze i czy Wisła wtedy była dużo lepsza?
No tak, tak, to ogólnie mój pierwszy mecz w europejskich pucharach, w eliminacjach. No i dostaliśmy Wisłę Kraków. No w, w tych czasach to Wisła była bardzo mocna i wiadomo, że było tam, nie wiem, dwa, trzy poziomy lepsze od nas. I ja też wtedy z szesnaście siedemnaście lat pierwszy raz przyjechałem na taki stadion jak na Wiśle. Właśnie e, przyremontowałem, wtedy jeszcze była chyba jedna trybuna zamknięta, ale i tak, i tak dalej. Przyjechaliśmy na piętnaście dwadzieścia tysięcy, to no było widać, że było widać różnicę w poziomu między nami a Wisłą.
Czytałem, że był pan wtedy na testach w C S K A Moskwa i Dynamo Kijów, a interesowały się pan na, pa, interesowały się takie kluby jak Arsenal, Watford, Udinese, Trabzonspor, Hellas Verona i ClubBrugge. To były tylko zwykłe zapytania, czy już kon- konkretne oferty? I który klub tam, gdzie był pan na testach, zrobił, zrobił panu duże wrażenie?
E, Tak, żeby coś do konkretów, to doszło tylko jeden raz, jak byłem w Nottingham Forest. Ale tam nie dogadali się między sobą kluby, ale wtedy był konkretny temat, przyjeżdżał dyrektor sportu w Akademii do Rigi, no i to były już konkretne takie gadania. Ale reszta to tak, no były po prostu testy, chyba nie zrobił za duże wrażenie, żeby dojść do konkretów. A jakby odpowiedzieć na pytania, który klub zrobił największe wrażenie, no to wiadomo, że to Arsenal, jak tam byłem, to ta klubowa baza, stadion, to wszystko jak tam działa i to wszystko, no wiadomo, że ten poziom, no najwyższy, najwyższy poziom, który możesz tylko widzieć, bo wiadomo, że to Arsenal.
A w lidze łotewskiej jest taki przepis jak w Polsce, że musi grać młodzieżowiec albo jest jakiś limit obcokrajowców?
A nie mamy limitu na młodzieżowców, ale w pierwszej jedenastce powinny grać trzech Łotyszej.
Mm.
No to także w pierwszej jedenastce muszą być cały czas trzech.
Czy Liga Polska, Ekstraklasa albo Pierwsza Liga to jest atrakcyjny kierunek dla piłkarzy z Łotwy?
Bo wiadomo, że te, że no wiadomo, że ciężko trafić na przykład z Łotwy gdzieś tam od razu do Niemców, czy Włochów, czy Anglii, coś gdzie, no wiadomo, że to z Łotwy bardzo ciężko zrobić i dlatego a kierunek polski to jest taki no, ba-, bardzo atrakcyjny dla łotewskich piłkarzy. Jak jest okazja, to ja myślę, że większość z nich korzysta.
Kiedy po raz pierwszy usłysz, usłyszał pan o sobie albo przeczytał w gazecie albo w internecie?
Tak ciężko powiedzieć, ale no chyba po tej pierwszej bramce, bo jak mówię, już zostałem wtedy najmłodszym piłkarzem, który strzelił bramkę w historii. No i to w, w tych czasach kiedyś to było.
Jak rozmawiam ze swoimi gośćmi, to niektórzy mówią mi, że na przełomie juniora seniora mieli oznaki sodówki. A miał pan może taki moment w swojej karierze?
A proszę jeszcze raz?
Że jak rozmawiam ze swoimi gośćmi, to niektórzy mówią mi, że na przełomie juniora seniora mieli oznaki sodówki. A miał pan może taki moment w swojej karierze, że na przykład wydawał dużo pieniędzy?
No nie, chyba nie, nie, nie miałem takiego, bo, bo jak przychodziłem z tej piłki też juniorskiej do seniorskiej, to e, normalnie mieszkałem się z rodzicami, to, to większość to rodzice pilnowali tymi pieniądzami czy czymś takim, bo no tak się było u mnie na przykład.
Pierwszym klubem zagranicznym, z którym podpisał pan kontrakt, to był ClubBrugge. Czy i dlaczego akurat ten klub? I czy nie żałuje pan trochę tej decyzji, bo był pan wypożyczany do innych klubów?
E, żaluję nie, bo wtedy miałem dwie konkretne oferty, jedną z Włochów, chyba Hellas Verona była i był Club Brugge. Ale dla mnie wiadomo, że Belgia taki, taki kraj dla rozwoju młodych piłkarzy, dlatego zdecydowałem się pójść tam. Żałuję tylko jednej rzeczy, że poszedłem na pierwsze wypożyczenie, bo mogłem zostać w Club Brugge, normalnie trenować z pierwszą drużyną, grać gdzieś w rezerwach i to by dałoby moim zdaniem dużo więcej mnie niż te pierwsze wypożyczenia.
A nie jest panu przykro, że nie dostał pan szansy, żeby pokazać się w jakimś meczu Club Brugge?
Zagrałem w sparingach, tam gdzieś w polówku, gdzieś dwadzieścia minut, ale no szczerze mówiąc w tych czasach miałem osiemnaście lat, no mój poziom jeszcze nie, nie nadawał się na, do grania w pierwszej drużynie w lidze czy gdzieś jeszcze. Byli piłkarze o dużo większe, dużo większe po prostu umiejętności niż ja.
Miał pan może jakieś obawy przed wyjazdem na Cypr, że nie będzie mógł, umiał się porozumieć, albo że nie da sobie pan rady pod względem sportowym?
No wtedy wydawało się mi to dobry kierunek, bo tak liga na Cyprze jest dobra. Byłem młody, wiadomo, że miałem dużo, no dużo mnie chciało się wszędzie i w sumie wtedy pomyślałem, że dobrze, pojadę tam, będę grał i to najważniejsze grać i takie rzeczy. No to, to tak jakoś wyglądało.
Przychodząc do Miedzi Legnica, wiedział pan coś wcześniej o tym klubie i o pierwszej lidze? I czy kontaktował się pan z kimś wcześniej, żeby opowiedział, jak tutaj jest?
E, nie, nic nie wiedziałem w tych czasach ani nie o polskiej pierwszej ligie, ani o Miedzi Legnicy, w ogóle nic. To było tak, no, to w sumie nic nie wiedziałem w ogóle.
A jak pan, jak pan wspomina te pierwsze dni w Polsce? Coś pana zdziwiło albo zaskoczyło?
No już było dawno tak, ale no nie, nie było coś takiego, coś mnie bardzo zaskoczyło. Tak, nie miałem takiego już super jakieś wrażenie, czy coś tam zaskoczyło mnie, no, nie pamiętam tego na przykład.
Dobrze pan mówi po polsku. Po jakim czasie zaczął pan coś rozumieć i mówić po polsku? Czy to było już za tym pierwszym razem, coś pan mówił, czy za drugim, gdy przychodził do Podbeskidzia?
Nie, to już za drugim, jak przyszedłem do Podbeskidzia, to w tych czasach już nauczyłem się polskiego, pierwsze tam pół, pół, pół roku byłem w Miedzi, to ciężko się tak było coś złapać.
Yy, a ma pan, może pan jakieś swoje ulubione polskie jedzenie?
O, oczywiście, że bardzo się mi podoba żurek, na przykład, bardzo lubię. No to tak, taki jakby jeden ulubiony, to nazwałby ten żurek.
Pamięta pan swój pierwszy mecz w Miedzi?
Właśnie pierwsze na pewno nie pamiętam. To tak z głowy nie pamiętam.
Z Arką, z Arką Gdynia. Wszedł pan w siedemdziesiątej szóstej minucie.
A, no możliwe, na wyjeździe chyba graliśmy.
Tak, przegraliście wtedy dwa zero.
dwa zero, no. No teraz już kojarzę, coś tam było.
Przygotowując się do wywiadu z panem, podpytałem pana kolegów z byłych, z byłych klubów i Rafał Leszczyński prosił, żeby opowiedział pan wszystkim, dlaczego musiał pan zgolić, zgolić brodę któregoś dnia.
E, i co, Rafał?
Rafał Leszczyński, tak.
No a co on, co on mówi?
Że, że, żeby pan opowiedział wszystkim, dlaczego musiał pan zgolić brodę któregoś dnia.
Nie wiem, nie mam pojęcia. Co on tam sobie wymyślił?
O jaki, o jaki zakład?
Fu. Możliwe, ale nie pamiętam też, tak zaskoczyłeś mnie teraz tym, tym, tym powiedzeniem, bo pamiętam.
No dobrze. Coś to się dopytam. Yy,
Dobra, pytaj się.
grał pan w siedmiu zagranicznych ligach, a gdzie najbardziej się panu podobało pod względem miasta, pogody i jedzenia?
No najlepiej mi podobało się tak, no tutaj w Polsce to bo jest takie bardzo podobne jedzenie do mojego kraju. No i oczywiście, że na Cyprze też było bardzo fajnie, to jedzenie te greckie, wszystkie to, to też tam takie, takie bardzo, no, bardzo pyszne jedzenie też tam są na, na Cyprze.
A pod względem sportowym, gdzie się panu najlepiej grało i gdzie był taki najwyższy poziom?
No, no to tak jakby najwięcej się mi podobało tutaj w Polsce, ale tak by jakby najwyższy poziom, no to chyba z tego, gdzie grałem, to chyba albo czeska ekstraklasa, no albo na Cyprze ekstraklasa, bo tam też są bardzo dobre piłkarze grają. No ale to wybierze to czeską ekstraklasę.
A jak się panu grało na Wyspach Owczych? I jak tam, pod, jak tam wyglądała pogoda? I czy zdarzało się, że mecze były przekładane ze względu na pogodę?
No pogoda fatalna tam, tak naprawdę, bo cały czas wieje, pada, albo wieje, albo pada, większość to i pada i wieje. No mecze przykładali, ale nie było tak, że za, du- za dużo też przykładali. Kilka razy zdarzyło się tak, ale nie jest tam tak to tak rzadko, bo normalnie nie też są przyzwyczajone do tego i czasami grają w takich ekstremalnych warunkach, ale grają.
A jak się czuje piłkarz, gdy w meczu strzeli pięć bramek?
Nie wiem chyba, nie strzelałem pięć bramek w seniorskiej piłce. Nie strzelałem pięć.
Bo strzelił pan w Klaksvík.
Klaksvík?
Mhm.
No to, no tak, ale to ja tylko przyjechałem, dochodziłem jeszcze do siebie i to było gra w rezerwach.
A.
Tak, to była gra w rezerwach.
A smakowało coś panu z tamtejszych y, je, je, jedzenia? Z tamtego?
Um, no są, są, tak powiem szczerze, że nie za bardzo, ale na pewno oni mają te, dużo tej ryby. I ten łosoś na przykład, który jest bardzo świeży, to nawet ma inny smak niż kupujesz tu, nie wiem, na Łotwie czy w Polsce w sklepie, taki świeży, może powiedzieć od razu z morza wchodzi do ciebie, do ciebie i taki jest, no, taki inny smak, bardzo smakowało mi to.
Teraz wrócił pan do Polski. Jak to się zdarzyło, że trafił pan do Chojniczanki? Czy gdyby nie trener Brede, to bardziej by się zastanawiał pan nad tym przejściem?
A, no właśnie to trafiłem, bo znałem się z trenerem Brede i no to w sumie skontaktowaliśmy z nim między sobą i no i tak się doszło do tego w sumie przejścia, bo poszło to od początku od trenera i no i później tam już jakoś dogadaliśmy się.
Czy celem Chojniczanki w tym sezonie jest awans do pierwszej ligi?
Oczywiście, że jest awans do pierwszej ligi, to jest główny cel dla zespołu, nieważne jak, czy z pierwszych dwóch, czy z barażów. Oczywiście, że chce się awansować z pierwszych dwóch miejsc, żeby mieć spokój, ale jeżeli awansujemy z barażów, też będziemy bardzo zadowoleni.
A jak by mógł pan ocenić poziom drugiej ligi po tych kilku meczach, na przykład do Ligi Wysp Owczych?
Eee, powiem, że tak, że pierwsze cztery drużyny na Wyspach Owczych to jest poziom pierwszej ligi, a reszta to już no druga, może nawet trzecia liga, tak. No druga, no na pewno gdzieś druga, trzecia liga. Pierwsze cztery drużyny tam, które tak mają więcej pieniędzy, mają lepszych piłkarzy, to jest taki poziom pierwszej ligi. Ale reszta to tak, no druga liga.
A piłkarze wys wysp z Wysp Owczych chętnie przyszliby grać do, do drugiej ligi? Czy może za niski poziom dla nich, chociaż w Chojniczance jest Edmundson?
A tu nie chodzi więcej o poziom, to chodzi więcej o ich chęć, bo oni nie, też nie chcą za, za bardzo wyjeżdżać, bo większość z nich, którzy grają w piłkę, jeszcze mają do, no, normalną pracę. I na tych wyspach oni bardzo dużo zarabiają na tych normalnych pra- pracach, bo tam jest no, taki bardzo wysoki poziom życia, powiem tak. I niedużo z nich chce wyjeżdżać poza granicę. Albo jak wyjeżdżają, to najwięcej wyjeżdżają do tej na samej duńskiej jakiejś trzeciej lidze, drugiej, trzeciej ligi, tej duńskiej, bo jest, to jest bliżej do nich, do domu i to wszystko. Ale myślę, że no ciężko mi tak naprawdę powiedzieć, bo oni, no jak ja mówię, oni tak nie mają tych, nie mają takiego kierunku jakby tam, nie wiem, Czechy czy Polska, oni więcej skupiają się w Norwegia, Dania, coś takiego.
Chciałem teraz zapytać o reprezentację. Był pana stres przed wejściem na boisko na, w meczu przeciwko Katarowi?
No to był mój debiut wtedy w reprezentacji.
No i, i był u pana stres przed wejściem na boisko?
No oczywiście, że to pierwszy mecz reprezentacji, a ja też byłem jeszcze młody, chyba z osiemnaście lat miałem. No wiadomo, że takie zdarzenia to jak pierwszy raz grasz w reprezentacji, to tak no jest nerwowo i w sumie ogólnie chce się przemyśleć ten mecz, żeby ułożyć się jak najlepiej. No to tak, no takie, takie fajne, fajne wspomnienie mam w sumie.
Rozegrał pan ponad pięćdziesiąt meczów w reprezentacji. A ma pan taki, jakiś taki swój ulubiony albo najlepszy mecz w reprezentacji?
To, no, no chyba ten dru, drugi mecz z Turcją, jak zagraliśmy trzy trzy i strzeliłem dwie bramki. To wiesz, to pier-, moje pierwsze bramki w reprezentacji jeszcze przeciwko Turcji, dobry przeciwnik i zagraliśmy trzy trzy. No to wszystko tak poukładało się tam. Drugi mecz, dwie bramki, dobry przeciwnik, remis zagraliśmy. No to, to no, ten by mecz powiedziałbym.
I jest jakiś obrońca z Ligi Polskiej z, albo zagranicznej, przeciwko któremu grało się panu ciężko?
A to chodzi więcej jak o przeciwniku, czy jakimś piłkarzu, czy coś takiego?
No, o przeciwnika, no. Takiego, no i może być też o piłkarza.
No, no wiadomo. Tak, no wiadomo, że grałem przeciwko kilku bardzo dobrym reprezentacjom, takie jak Portugalia czy Holandia. No wiadomo, że tam poziom, poziom tych piłkarzy to jest bardzo wysoki i jak na naszą reprezentację, na Łotwę, to bardzo ciężko gra się przeciwko takich drużyn. Wiadomo, że większy, więcej czasu ty w defensywie grasz. No i to tak mogło być to Holandia i Portugalia, to były takie najcięższe mecze.
A w jakiej lidze chciał pan zawsze zagrać?
Proszę? Chciałbym?
Tak, tak, tak.
Zawsze, zawsze było moje marzenie zagrać w Anglii. To będzie Championship czy Premier League. No to w Anglii tak było. Takie miałem zawsze.
Ma pan jakieś przesądy albo rytuały przed meczami i słucha pan muzyki, czy raczej się wycisza?
No w sumie nie mam takich żadnych tam rytuałów, coś takiego, co powtarzam co, co, co mecz, nie, takiego nie mam. I nie, muzyki za dużo nie słucham, normalnie w szatni puszczałem chłopaki jakąś muzykę, to wszędzie było. No, a jakby ja mógłby wybierać, to lepiej by posiedziałby sobie w ciszy.
Jest pan zawodnikiem, który rozpamiętuje i przeżywa porażki i niewykorzystane sytuacje, czy raczej na drugi dzień już o tym zapomina?
Nie, no wiadomo, że po tych porażkach, niekorzystna sytuacja, o tym wszystkim myślisz, tam nie wiem, no po meczu, jeszcze następny dzień, ale później już musisz to odpuścić, żeby po prostu przygotować się do następnego. Ale no nie jest tak, że wychodzę z szatni i wszystko zapominam. No nie, no wiadomo, że tam jeszcze dzień, dwa, jeszcze myślisz o tym wszystkim.
Najlepszy i najcięższy pana mecz. Ogólnie.
A najlepsze chyba w tej też w reprezentacji przeciwko Turcji graliśmy, zagraliśmy w Rydze jeden jeden, strzeliłem z karnego bramkę. To chyba taki najładniejszy, który zapomniał się mi i to w cały stadion był w Rydze, to tak fajnie było.
A najładniejsza bramka? A, no i najważniejsza? Może być?
A najważniejsza, najważniejsza to chyba finał Pucharu Łotwy. Graliśmy, strzeliłem na jeden zero, później też puściliśmy bramkę, ale w końcu wygrali ten finał po karnych. No to finał Pucharu to tak chyba taka najważniejsza. A najładniejsza to jak przyjechałem do Podbeskidzia, graliśmy przeciwko Grudziądza, trzy zero wygraliśmy w Bielsku i tak fajnie tam przyjął piłkę, nie wiem, z trzydziestu metrów trafiłem w samo okienko.
Strzelił pan ponad sto trzydzieści bramek w piłce seniorskiej. Chodzi o ligę, puchary i reprezentację. A liczył pan sobie, ile strzelił dubletów w swojej karierze? Ile razy strzelał pan dwie bramki w meczu?
Ile strzelał dwie bramki w meczu?
Mhm. Li- liczył pan sobie tak kiedyś?
Nie, nie pamiętam. <laughs> Naprawdę nie.
Strzelił pan dwa, dwadzieścia dwa dublety, trzy, hat, trzy hat-tricki, no i raz te, no i raz te pięć bramek w tym Klaksvík.
No. No to fajna taka informacja, naprawdę nawet nie spodziewałem się tego, nawet nie miałem pomysłu, ile tego wszystko, wszystkiego było.
Ulubiony pana bramkarz, obrońca, pomocnik i napastnik. Tak ogólnie.
Bramkarz to Petr Čech, obrońca Roberto Carlos, pomocnik Zidane i napastnik Ronaldo z Brazylii, który jest.
Mhm. Gra pan FIFA albo Football Managera?
Nie, nie gram.
Yy, ulubiony pana film lub serial i zespół muzyczny bądź wykonawca.
A to serial na, jest Prison Break i to śpiewa to chyba, nie wiem czy kojarzysz takiego, to jest Florida, taki z mojego takiego dzieciństwa, młodości, no to tego no, mogę nazwać.
Ma pan jakieś hobby?
Hobby tak, no nie, nie mam za dużo, czasami gram coś sobie na komputerze. No to tak mogę powiedzieć, że gra w taki komputer, coś tam posiedzieć wieczorem, pograć sobie.
I co będzie pan robił po karierze?
Proszę?
Czy co, co będzie pan robił po karierze?
Papierze. To powiem ci tak, że jeszcze, jeszcze nie wiem, ale już muszę zacząć o tym myśleć, bo już lata idą i ten koniec już trochę zbliża się. No wiadomo, że jeszcze nie, nie za rok, dwa, ale już muszę tak naprawdę zastanowić się nad tym. Ale wiadomo, że chciałby zostać gdzieś związany coś z piłką.
No to dziękuję za poświęcenie mi czasu. Moim waszym gościem był ValērijsŠabala, piłkarz Chojniczanki Chojnice. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Subskrybujcie dzwoneczkiem. Pa!
Cześć.